Teraz nagle każdy jest ekspertem od krypto. Dosłownie co nie wejdę na TikToka o tej tematyce, każdy już wie, że to warto kupować, tego nie warto kupować. Gdybym dostawała hajs za każdym razem, jak jakiś pseudoekspert skomentował TikToka o tematyce krypto, byłabym bogatsza niż oni wszyscy razem wzięci. Teraz to jest mega popularny temat i każdy chce się gdzieś tam wykazać swoją wiedzą, ale nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł podążać za samozwańczymi ekspertami, którzy są nimi od kilku dni. A tak naprawdę ten temat jest super ciekawy i w ogóle dużo osób się tym teraz zajmuje i tak faktycznie z tego zarabia, tylko trzeba wiedzieć, skąd brać informacje. Nie chcę się chwalić absolutnie, ale mam dostęp do osoby, która jest w topce, jeśli chodzi o krypto w ogóle na całym świecie. Dosłownie, jeżeli ktoś się faktycznie tym na poważnie zajmuje i śledzi jakieś tam rankingi, to każdy zna jego imię i nazwisko. Nie dość, że Nick Gomez prowadzi sesje edukacyjne, gdzie każdy może się nauczyć tego krypto, jak samemu analizować te wszystkie straszne wykresy i wiedzieć, w jakich momentach sobie gdzieś tam inwestować. Ale też ten GOAT GOATów dosłownie podsyła swoje analizy. W sensie ty nie musisz na początku wiedzieć i analizować tego wszystkiego, uczyć się tego wszystkiego, bo on podeśle ci dosłownie coś takiego. I ty te numerki po prostu wklepujesz w aplikację swoją tradingową od osoby w rankingach światowych, w topce. Więc ogólnie temat krypto jest super ciekawy, super interesujący i super dostępny dla nas, dla każdego, bo tak naprawdę każdy może mieć dostęp właśnie do takich analiz. A niekoniecznie warto się słuchać gdzieś tam randoma w komentarzach. A jak ktoś jest zainteresowany miejscem, gdzie mamy dostęp właśnie do takich edukatorów, którzy są dosłownie w topkach rankingów światowych, to po prostu możesz napisać do mnie tutaj, ja ci tam powiem dokładnie, gdzie ja znalazłam takie miejsce, bo ten temat jest ultra ciekawy i ultra w ogóle przyszłościowy, natomiast trzeba wiedzieć, skąd brać informacje.